Sebastian rurę wciąga. Zobaczcie, jak ładnie ją wciąga tam. Jeszcze. Jeszcze blisko jest chyba. Okej, przeszedł. Widzicie, woda przestała lecieć. To trzeba ją szybko wyłączyć. <laughs> Czekaj, tylko jeszcze nagram to. O, proszę, proszę. Zobaczcie, jak Sebastian zaraz rurę przełoży. Leci? Ja już słyszę. Idzie woda? O! Nie, nie, niech leci. No, mamy naszą rurę. Ta pompa to ona dużo nie daje z tego co, chociaż e, ze około stu litrów będzie. Ze stu litrów będzie. No i mamy przełożono. Leci, widzę, w obie strony ta woda. No chyba za głęboko poszliśmy. Tu wszędzie piachu jest od cholery. Tej haszki to tam prawie nie ma w ogóle. Tak zapomniałem troszeczkę wziąć, ale chyba nie będzie problemu. Przeszedł, przechodzę dalej. Coś tam zahaczyłem przez chwilę. Chyba. O, jest, przeszedłem. Zobacz tam. Dobra. Możemy to przytrzymać jedną ręką chociaż. Ach, teraz to pchnąć. O, dobra. Ja sobie pociągnąć.
Ech, sam nie dam rady.
Potrzymam cię niebiesko.
Aha. Czekaj, czekaj. O, jakoś tak. Okej. Okay. Masz. O. O. Teraz tak.
Tak, słychać.
Czy to będzie wchodzić? Pokaż dalsze, bo to z bliska to nic nie będzie widać. Patrz, co tu się dzieje. O, się przydało.
Pomóc.
Nie, to to się przydało, żeby to nie wypchać. No, chyba doszliśmy już tutaj, chodź zobacz. Tam woda wylatuje z tamtej strony. Zobacz tutaj, jaki wulkan. To? Gejzerek. Gdzieś tutaj już rura musi być.
Mhm. O.
Tylko, och, właśnie problem jest. Nieduży problem. No to już musi być ta rura. No, gdzieś tu. Dobra, wezmę jeszcze pchnę trochę.
Dobra, znowu się obwaliło.
O kurwa, zobacz. Świeżo kopane tam chyba było coś, tak?
Tak.
Widać ją?
Nie, tylko strumień wody.
I patrz, kurde, świeżo kopane. No nie takich obsiłków, czy trochę. Chyba wychodzi, co?
Jest!
To idę. Chyba zakręcę wodę, nie? Zobaczcie, tutaj mamy przepuszczone dwie pięćdziesiątki, pięćdziesiąt milimetrów rureczki na drugą stronę tutaj. O, tu nam przechodzą obie. Jedna jest dłuższa, ale to po prostu było troszkę więcej rury kupione. No i tutaj to było troszkę bardziej trudne, zresztą trochę za głęboko zeszliśmy z tematem. Tu też są dwie, jak widać, przepuszczone i one przechodzą tu, w ten deseń. O, to są te dwie rury. Także tam i tam, gdzie Sebastian aż wychodzą. Znaczy te przechodzą na drugą stronę, a potem jeszcze trzy, w sumie cztery rury przepuściliśmy.